Motorola ma bardzo szerokie portfolio swoich urządzeń. Są to oczywiście smartfony, ale też i smart zegarki, słuchawki, a także i lokalizatory. Akurat kupując Edge 70 dostajecie w zestawie Moto Watch Fit, Moto Buds Loop, a także Moto Taga. A ja dziś sprawdzę, jak taki ekosystem działa w praktyce i czy to rzeczywiście ma sens. No i zaczynamy oczywiście od Edge 70, czyli bardzo smukłego smartfona. Najsmuklejszego smartfona Motorola, bo on ma grubość 5,99 mm. Ale mając tak smukłego smartfona, nie przystajemy tu na kompromisy. Bo mając ekran o przekątnej 6,67 cala, oczywiście w technologii POLED i rozdzielczości Super HD, powiem Wam szczerze, że konsumowanie treści na tym smartfonie jest wyborne. Czytanie artykułów, konsumowanie filmów czy granie w gry jest bardzo komfortowe. Do tego szczytowa jasność do 4,5 tysiąca nitów robi mega robotę w nawet najbardziej słoneczny dzień. Już nie wspomnę o aparacie szerokokątnym i ultraszerokokątnym, gdzie oba mają 50 megapikseli. No ale wiadomo, smartfon potrzebuje też jakichś dodatkowych pomocników, akcesoriów. No i moim ulubionym, jeżeli chodzi o ten rok, są absolutnie Moto Buds Loop, czyli słuchawki typu otwartego. To słuchawki, które jak założymy na swoje uszy, a dokładnie zakładamy je w taki oto właśnie sposób, to one spoczywają tutaj na naszej małżowinie usznej, przez co też nie blokują nam kanału słuchowego. I my możemy być aktywni, możemy słyszeć to, co dzieje się wokół nas i w każdej chwili możemy odpowiedzieć na pytanie na przykład kogoś o drogę, ale z racji tego, że są ciągle połączone z naszym smartfonem, to możemy w każdej chwili odtworzyć muzykę, posłuchać swojego ulubionego podcastu, obejrzeć odcinek ulubionego serialu albo odebrać połączenie. A o tym połączeniu możemy dostać powiadomienie na naszego smartwatcha i możemy je albo odebrać, albo odrzucić. Zobaczymy też każde powiadomienie, jeśli chodzi o SMS-a, o komunikatory, o maila. Możemy w każdej chwili dyskretnie spojrzeć na ten zegarek i zobaczyć, co dzieje się na naszym smartfonie. Ale oprócz tego mierzy on też nasze funkcje życiowe, takie jak kroki, sen i to bardzo dokładnie z podziałem na fazy snu, a także na czas, kiedy zasnęliśmy i kiedy się obudziliśmy. Dodatkowo mierzy nasz puls, SPO2. Tych funkcji tutaj jest bardzo dużo. Oczywiście na minutniku, alarmie, stoperze czy sterowaniem muzyki kończąc. Mamy tutaj też funkcję znajdź mój telefon i to jest bardzo wygodne, kiedy gdzieś zapodziejemy naszego smartfona i nie wiemy dokładnie, gdzie on jest, ale wiadomo, wtedy szukamy naszego smartfona. A co kiedy na przykład gdzieś zapodziejemy klucze albo plecak? Wtedy na pomoc przychodzi nam Moto Tag, czyli tag lokalizujący, który możemy przyczepić do naszych kluczy jako po prostu brelok, albo na przykład włożyć do kieszeni naszego plecaka. I wtedy, gdy go gdzieś zagubimy, możemy go po prostu wyśledzić. Wyciągamy naszą Edge 70, wchodzimy w aplikację Smart Connect i tam wyszukujemy naszego taga. I teraz możemy niemal jak po nitce do kłębka znaleźć naszą zgubę. I powiem Wam szczerze, że ja jestem taką gapą, że klucze gubię średnio 2 razy w tygodniu, więc to jest bardzo pomocne. A Wy dajcie znać w komentarzu, które akcesorium było dla Was najciekawsze i którego używalibyście najczęściej.